Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wysyłać offline messages. Często jest taka sytuacja, że jedyny kontakt, jaki mamy z daną osobą, jest TeamSpeak. Załóżmy, że w tej chwili tej osoby nie ma, musimy jej coś przekazać. Do tego właśnie mamy offline messages. Jak to zacząć? Na początku musimy dodać daną osobę do friendów, czyli przyjaciół. No, moim przykładem tutaj będzie Madman. Dodajemy go tutaj add as friend, prawym przyciskiem myszy i add as friend. Wyświetla się już na zielono, tutaj jest dodany. Następnie przechodzimy do jakby tego panelu Offline Messages, czyli Tools Offline Messages. Może być to też skrót Ctrl O. Dodajemy nową wiadomość. Tutaj mamy przykładowe właśnie listę moich znajomych, których mam dodanych. Przykładem tutaj będzie Mycha. Jej aktualnie nie ma, więc wyślę do niej wiadomość. Trzeba kliknąć dwa razy lub tutaj wpisać ręcznie temat. Przykładowy temat. Testowa wiadomość. No i wiadomość, którą chcemy wysłać. Cześć, testuję offline messages. Mam nadzieję, że dobrze napisałem. <laughs> Wysyłamy send i jest już wiadomość wysłana. Jeśli ktoś do nas wyśle wiadomość, usłyszymy charakterystyczne piknięcie. Żeby odebrać i przeczytać tą wiadomość, wchodzimy w Tools Offline Messages lub też klikamy skrót Ctrl O. I jeśli ktoś do nas wyśle tą wiadomość, tutaj dostaniemy, tutaj będzie się wyświetlała. Ode mnie to wszystko, dziękuję, cześć.